Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od 259 do 263, które zostaną wyemitowane w dniach od 22 do 26 września w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać. Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 259 poniedziałek 22 września. Songul manipuluje Zeynep, przez co dziewczyna zaczyna wierzyć, że jej matka źle traktuje Zumrut. Dochodzi do ostrej kłótni, a Tulay wychodzi z pokoju w gniewie. Zeynep dostaje wiadomość od Kazima o wygranej w przetargu i idzie do Halila z umową, ale ten podejrzewa ją o zdradę. Ich rozmowa kończy się awanturą i wyrzuceniem Zeynep. Tymczasem Nihan odkrywa, że Tekin otworzył kopertę z ofertą i zaczyna go szantażować. Kazym każe Tekinowi tak zmanipulować sytuację, by Halil uznał Zeynep za zdrajczynię. Gdy Halil znajduje cukierki jak w gabinecie w pokoju Zeynep i widzi bukiet od Kazima, wybucha gniewem i oskarża żonę o zdradę. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 260 wtorek 23 września.
Tulay odkrywa, że to Songul wpoiła Zumrut kłamstwo o domu starców i rusza z nią się skonfrontować. Dochodzi do ostrej wymiany zdań, lecz Songul inscenizuje atak, rozbija naczynia i udaje ofiarę. Gdy Zeynep wchodzi do kuchni, widzi potarganą Songul i obwinia matkę. Tulay próbuje się bronić, lecz córka nie chce jej słuchać i przypomina, że farma należy do Halila. Wieczorem bliscy urządzają Zeynep niespodziankę urodzinową. W ogrodzie panuje bajkowa atmosfera, Zeynep i Halil tańczą zeybek. Ich taniec staje się symboliczną rozmową serc, a pocałunek na czole zamyka wieczór pełen emocji. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 261 środa 24 września. Po romantycznym wieczorze Halil daje Zeynep czek in blanco, oskarżając ją o zdradę i współpracę z Kazimem. Zeynep broni się, twierdząc, że chciała tylko kontraktu, a nie zemsty. W gniewie odrzuca czek, Halil wychodzi trzaskając drzwiami. Zrozpaczona postanawia zerwać współpracę z Serdarem. Tekin informuje Kazima o sukcesie planu, ale ostrzega przed pokojówką znającą prawdę. Nazajutrz Tulay znajduje czek w sypialni i waha się, czy go wykorzystać. W końcu zabiera dokument, nieświadoma, że ktoś mógł ją usłyszeć. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 262 czwartek 25 września. Tekin zastrasza Nihan zdjęciami jej rodziców, zmuszając ją do odejścia i milczenia. Dziewczyna w panice ucieka z rezydencji. Tulay przekazuje czek nieznajomemu, by go zrealizował, lecz Songul przechwytuje dokument i każe jej opuścić dom. Gulan mimochodem zdradza, że cukierki z gabinetu należą do Tekina, co budzi w Halilu wątpliwości i poczucie winy. Hakan odkrywa, że Tekin bywał w kasynie Kazima. Gdy Halil dostaje list od Nihan, jego gniew eksploduje i podpisuje kontrakt, stawiając Zeynep pod ścianą. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 263 piątek 26 września. Eren z Selmą szykują się do wyjazdu na urlop. Hiimet postanawia pokrzyżować ich plany. Zeynep bezskutecznie szuka kontraktu w pracowni Halila. Songul jest szantażowana przez człowieka, który podpalił drzewo na wichrowym wzgórzu. Kazym zastawia pułapkę na Halila i Zeynep.